Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Marcin Koczorowski i zajmuję się fotografią krajobrazową. Sporo o niej tutaj opowiadam, albo przynajmniej próbuję to robić. Dzisiaj, jak widzicie, niestety nigdzie ze sobą Was nie zabieram. Dzisiaj będzie odcinek, powiedzmy, że w warunkach domowego studio. Temat dzisiejszego filmu, dokładnie mówiąc, wybraliście Wy. Jakiś czas temu zrobiłem na Instagramie ankietę, gdzie dałem Wam do wyboru dwa tematy najbliższego filmu, czyli tego w tej chwili, i wybraliście temat o obróbce fotografii krajobrazowej. Żeby ten temat trochę bardziej sprecyzować, może to będzie trochę clickbaitowy tytuł, ale już Wam objaśniam, o co chodzi. Przedstawię Wam pomysły, sposoby, jak dodać blasku swoim zdjęciom. Brzmi to bardzo tak ogólnie, nie, nie za wiele to mówi, ale już Wam tłumaczę, o co tutaj dokładnie chodzi. Yy, opowiem Wam swoje trzy sposoby, jak zaakcentować, dodać, podkreślić w fotografiach flary, przebicia, przecieki światła. Bardzo często w zdjęciach krajobrazowych jest ten element podkreślany, używany, bo zwyczajnie wygląda to dobrze i dodaje charakteru takiej bajkowości naszym, Waszym ogólnie fotografiom. Od razu powiem, że do, do obróbki będę używał Lightrooma i Photoshopa z racji, że dodawanie, podkreślanie flar to jest element taki kończący całą obróbkę. Nie będę tutaj Wam pokazywał całego procesu obróbki, nie będę też pokazywał podstaw obsługi programów, także weźcie to sobie od razu do serca, że pewne rzeczy będę tutaj robił dość szybko, nie tłumacząc po drodze w stu procentach co, gdzie klikać, więc obsługę podstawy obsługi programów darujemy sobie, jeśli nie macie jej opanowanej, nadróbcie sobie ten temat. Dzisiaj robimy takie elementy kończące, wykończeniówkę całego zdjęcia. Więc jedziemy. Pierwszy sposób to będzie sposób zrobiony w Lightroomie. W ogóle będę obrabiał te, te trzy zdjęcia. Dwa zdjęcia, to zdjęcie i to zdjęcie pochodzą z mojego ostatniego filmu, więc jeśli go nie widzieliście gdzieś w którymś z tych rogów, nigdy nie wiem którym, wyjedzie karta, gdzie możecie sobie ten film zobaczyć, zaplecze tworzenia tych zdjęć. Oraz trzecia fotografia będzie z mojego ostatniego wypadu, który był wypadem typowo fotograficznym, nie filmowałem tam za bardzo, do zamku w Olsztynie koło Częstochowy. Bardzo miły wypad, bardzo ładny warunek tam się trafił, więc przejdźmy może do rzeczy. Mamy Lightrooma w tej chwili i jak widzicie, mamy przed oczami bardzo przyjemną, bardzo ładną panoramę górską w Beskidach. Panorama zrobiona z Rachowca, bardzo blisko zachodu słońca, gdzie to zamglenie takie terenu pozwalało na piękny taki przeciek światła, jak widać tu od prawej strony.
sobie to światło delikatnie wjeżdża. Warto by to światło zaakcentować, żeby dodatkowo podkreślić tę tą magiczną godzinę, magiczną porę zachodu słońca. Tutaj to zrobiłem, więc to usunę i zaczniemy od początku. Jeśli chodzi o podkreślanie, dodawanie tych flar, przecieków światła w Lightroomie, sposób jest naprawdę bardzo prosty. Wykorzystywać będziemy sobie w tym celu filtr kołowy, który mamy tutaj, i staramy się zrobić jak największy ten filtr w miarę możliwości okrągły, może być lekko owalny, żeby bardziej był w płaszczyźnie poziomej. I od razu sobie ten filtr odwracamy tutaj przyciskiem Invert i staramy się, z racji, że jak tutaj widzicie na tym zdjęciu bezpośrednio nie ma źródła światła w kadrze, jest poza kadrem, więc centrum naszego filtra kołowego staramy się również wyrzucić poza kadr, mniej więcej starając się go zlokalizować w miejscu, skąd to światło mogło padać. To jest akurat bardzo ważna rzecz, o której Wam powiem za chwilkę, dlaczego tak powinno się robić. I tutaj mamy sobie filterek kołowy, możemy go delikatnie rozciągnąć, żeby on bardziej sięgał do lewej krawędzi zdjęcia. No przyjmijmy, że stąd gdzieś padało światło. Tu mamy akurat, wchodzi od prawej strony, oświetla wzgórza, więc kierunek by się zgadzał. I pierwszy suwak, który nas interesuje, to jest suwak od ekspozycji. Możemy delikatnie to światło z tej prawej strony rozjaśnić. Jak widzicie, zaczyna nam sięgać od centrum powoli gradientem rozchodząc się do zewnętrznej części tego filtra kołowego i generalnie podkreśla nam to światło, rozjaśniając, rozjaśniając jego, jego całe padanie. Drugą rzecz, którą możemy sobie ruszyć, to jest suwaczek od temperatury, żeby delikatnie móc to światło ocieplić, jeszcze bardziej sprawić, że jest takie przyjemne, złociutkie przy zachodzie słońca. Kolejną rzecz, jaką ja osobiście często ruszam, to jest podkreślenie tutaj suwaczkiem dehaze albo po polsku zamglenie. W ogóle jeśli wiecie, jak w Lightroomie zmienić język na polski, to bardzo proszę dajcie mi znać w komentarzach, bo ja nie mam bladego pojęcia, jak to zrobić. Mam tylko wersję angielską, a Photoshopa mam polską, także nie, nie rozumiem kompletnie, dlaczego tak jest. Ale do rzeczy. Mamy tutaj suwaczek dehaze, który sprawia, że biorąc ten suwak w stronę ujemnych wartości, dodajemy tą mgłę, a idąc w stronę plusowych wartości, zdejmujemy tą mgłę. Więc tutaj chcemy jeszcze bardziej podkreślić to zamglenie atmosferyczne, więc dodajemy sobie trochę mgły, kierując suwaczek w stronę wartości ujemnych. Tutaj mamy no, minus dwanaście, wygląda w miarę w porządku i możemy opcjonalnie dodać sobie odrobinę nasycenia, żeby to źródło światła wyglądało naprawdę bajecznie. Więc generalnie sposób w Lightroom jest bardzo prosty. Teraz pokażę Wam, jak wygląda różnica przed i po. Sobie teraz ten filtrek usuniemy i sobie zrobimy dodany, usunięty, dodany, Usunięty. Tutaj jak widzicie, starałem się tym, y, tym filtrem kołowym nie wjeżdżać za bardzo na pierwszy plan, na te drzewa, bo przez nie, przez nie to światło by się za bardzo nie przebiło. Ta flara już nie wyglądałaby tak naturalnie y, i, i tutaj za daleko, żeby też nie sięgał, no bo tak optyka obiektywu się zachowuje, że ta flara nie pada na, na, na całość, tylko częściowo od strony, z której padało światło. I wcześniej wspomniałem Wam o, o kierunku ułożenia tego filtra kołowego. To jest dość ważne. W moim odczuciu obróbka powinna wyglądać naturalnie i nie powinna być tak oczywista dla odbiorcy, który na zdjęcie patrzy. Tak? On nie powinien być w stanie stwierdzić, ok, tu zostało coś obrobione. Tak? To, to powinno wyglądać dość naturalnie i nie powinno być tak oczywiste. To będzie najlepsze słowo. I teraz tak, zwróćcie uwagę, że no tu jak na razie ten filtr jest ułożony w miejscu, skąd to, to światło słońce mogło padać. Tak? Jak teraz sobie ten filtr wywalimy w drugą stronę, może to i wygląda fajnie, ale nie wygląda to naturalnie w moim odczuciu, bo tutaj z prawej strony widać naturalne źródło światła, bo całe oświetlenie na, na, na całym kadrze tak się rozkłada i wstawiając dodatkowo flarę z lewej strony oddaje to, to, te, ten naturalizm. To, to nie wygląda w moim odczuciu tak dobrze, więc dajemy w miejsce, skąd mogła ta flara padać. Możemy opcjonalnie, jako taki krok finiszujący, pobawić się suwaczkiem feather, czyli wtopienia tej, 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 tej maski, albo sobie go zmiękczając, albo delikatnie utwardzając to przejście, zmniejszając ten gradient. To już jak uważacie, co według Was będzie wyglądało lepiej, możemy sobie posprawdzać różne opcje. Z reguły im bardziej miękki, miękkie jest to przejście, im większy ten gradient, wygląda to zwyczajnie przyjemniej. Więc jak na Lightrooma na razie tyle. Sposób jest bardzo prosty, wykorzystujemy jeden filtr kołowy, kilka suwaczków ruszamy, a naprawdę możemy pięknie podkreślić światło padające w naszym, w nasze zdjęcie, w nasz kadr. Także drugie zdjęcie, które sobie ogarniemy w tej chwili, to będzie to zdjęcie górskiej ścieżki również z poprzedniego filmu w Beskidach. Górskiej ścieżki dość daleko do zachodu słońca było, ale móc, zakrywając całe niebo no, tą, tą, tymi drzewami, koronami drzew, można było tym światłem ciekawie pomanipulować, więc przejdziemy sobie teraz do Photoshopa, bo ten drugi sposób i trzeci zresztą też skupi się na Photoshopie. Więc wchodzimy sobie w Photoshopa, mamy tutaj nasze zdjęcie. Po raz kolejny podkreślam, że zdjęcie już zostało w całości obrobione, tak? To dodawanie tych, tych flar, podkreślanie jest elementem wykończeniowym tego zdjęcia. Nie będę Wam tutaj pokazywał całej obróbki, a jest ona dość rozbudowana. I skupimy się tylko na dodawaniu flary. W Photoshopie pierwszy sposób, jaki Wam przedstawię, jest dość prosty.
Tak naprawdę polega on na dodaniu jednej warstwy i odpowiednim zmodyfikowaniu. Więc wchodzimy sobie w Photoshopa, dodajemy sobie skrócikiem klawiszowym kontrol shift N na samą górę układu warstw pustą warstwę i wykorzystując sobie wiaderko z farbą dodajemy czarną zupełnie warstwę. Potem w filtrach mamy sekcję renderowanie oraz flara obiektywu. Kto by się spodziewał? Wow! I tu mamy do wyboru kilka. Z doświadczenia już wielokrotnie sprawdziłem, że najlepiej do sposobu mojego akurat wykorzystywanego dodawania flar do zdjęć to jest flara sto pięć milimetrów standardowy. Cokolwiek to znaczy, bądź co bądź wygląda po prostu fajnie, najlepiej do, do zdjęć krajobrazowych mi spasowała. Więc tutaj od razu na ekranie doboru tej flary staramy się ją, jej źródło umiejscowić mniej więcej w miejscu, skąd pada światło na naszym zdjęciu. Więc tutaj po raz kolejny to światło wpada skrajnie z prawej strony poza kadrem, więc sobie ją próbujemy tutaj dodać. I wychodzi nam coś takiego. Ani nie wygląda to dobrze, ani nie wygląda to ciekawie. Musimy to zdjęcie obczyścić z tych wszystkich blików w obiektywie, które są akurat elementem niepożądanym, bo one odciągają uwagę i zwyczajnie są nieestetyczne. Więc tutaj wykorzystujemy sobie pędzelek punktowy bądź klawisz J sobie bierzemy, zwiększamy sobie ten pędzelek i po kolei od rogu do rogu sobie te bliki po kolei usuwamy. Pozwolicie, że to przyspieszę, bo to, to, to może nie być ciekawe. Ok, więc tak obczyszczoną już warstwą naszej flary zostajemy z czarnym ekranem i wpadającą gdzieś tam od rogu flarą. Co dalej z tym należy zrobić? Bierzemy sobie w menu trybie warstwy, bierzemy sobie tryb ekran. I jak widać, mm, wszystkie ciemne elementy, czarne, czarny element tej warstwy został usunięty i zostaje nam tylko to, co jest najjaśniejsze. I tutaj zostaje nam sama taka flara, która w dalszym ciągu nie wygląda najlepiej. Więc pierwsze, co robimy, co ja staram się robić, to robię sobie dopasowania i w opcji barwa, nasycenie staramy się tą naszą flarę odrobinę pokolorować. Czyli bierzemy sobie opcję pokoloruj. Ja zawsze sobie staram zwiększyć najpierw nasycenie, żeby najlepiej widoczne, najlepszy, najlepiej widoczny był kolor tej flary. I staramy się tą flarę dopasować mniej więcej do barwy światła, jaka na fotografii jest. Tak, jeśli mamy delikatne żółto-pomarańczowe światło, no to robiąc czerwoną flarę robimy z tego zwyczajnie paskudztwo, tak, no nie oszukujmy się. Więc tutaj też staram się kierować w stronę takiej miękkiej, pomarańczowo-żółtej barwy, pasującej do tego światła wpadającego oczywiście na naszą fotografię. I robimy sobie OK. I teraz tak, no w dalszym ciągu ta flara nie wygląda najlepiej. I tak jak powiedziałem przy poprzednim zdjęciu, Flarę umiejscawiamy mniej więcej tam, skąd padało nasze światło. Tutaj światło padało spoza kadru, więc staramy się tą flarę troszeczkę wyrzucić poza kadr. Usuwamy ją, no światło mniej więcej padało delikatnie z góry, tak jakby no, z tego co pamiętam było mniej więcej tutaj. I no, w dalszym ciągu ta flara nie jest jakoś super cudowna. Co możemy zrobić? Bierzemy sobie skrócik klawiszowy kontrol T i wchodzi nam w opcję modyfikacji tej warstwy i możemy ją sobie po prostu delikatnie porozciągać, zwiększyć tak, żeby coraz większy obszar w naszym zdjęciu obejmowała. I możemy sobie dodatkowo klikając na rozszerzenie tej warstwy z klawiszem Shift, robimy to nierównomiernie, rozciągamy ją wtedy w dowolnym kierunku i sobie wzrokowo oczywiście dopasowujemy, jak ta flara będzie najlepiej wyglądała. Powiedzmy, że ładowanie. Powiedzmy, że jak na razie wygląda to w miarę dobrze, ale dalej nie najlepiej. Ostatnią rzeczą, którą tutaj możemy zrobić, to jest wejście w opcję krycia warstwy i delikatnie staramy się ją zgasić, tak żeby wyglądało to jak naturalniej. I obserwując sobie, no mogę jedynie wywnioskować, że jest za mało nasycona. Podbijemy sobie delikatnie nasycenie tego światła i wszystko teraz tworzy ładnie, ładnie tą kompozycję. Więc światełko mamy podkreślone, tutaj mamy wersję before, światło no gdzieś tam wpada, wersję after, podkreślone to światło, wyciągnięte, widz tutaj jest wciągnięty w to zdjęcie, które pięknie ma, pięknie ma skonstruowane światło. Także to jest pierwszy sposób na Photoshopa. Drugi sposób na Photoshopa pokażę Wam na przykładzie tego zdjęcia z ostatniego wypadu do Olsztyna koło Częstochowy, więc jedziemy. Jedziemy, moi drodzy. Trzeci sposób podkreślania łamane przez dodawania flar i przecieków światła w naszych zdjęciach na przykładzie fotografii z ostatniego mojego wypadu do Olsztyna koło Częstochowy na bardzo ładny, bardzo przyjemny zamek. Był to jeden z najciekawszych zachodów słońca, jaki mi w ogóle przyszło ostatnim czasem fotografować. I jak widzicie, na zdjęciu mamy taką kompozycję wielowarstwową. Na pierwszym planie skały, plus ja sam sobie tutaj robiłem jako model. Środkowy plan z wieżyczką, ciągnące się skałki wapienne oraz całe tło i przepiękne, obłędne wręcz niebo. Trzeci sposób dodawania, podkreślania flar jest moim ulubionym sposobem, dlatego że daje, daje nam największą kontrolę nad tym, co robimy. Nie jest sposobem najprostszym, ale najprecyzyjniejszym jaki do tej pory udało mi się poznać. W tym celu ja osobiście używam sobie, tu jak widzicie, tableta graficznego. Możecie to oczywiście zrobić myszką, ale nie jest to tak wygodne jak, jak robienie tego tabletem. I tu po raz kolejny podkreślam, mamy przerobione całe zdjęcie i dodajemy tylko na sam koniec, jako taki finish, te piękne flary. W tym celu robimy sobie zupełnie nową warstwę, tworzymy sobie pustą warstwę. Pierwsze co robimy, to robimy sobie tryb łagodnego światła. To jest pierwsze co robimy. Potem sobie bierzemy pędzelek przyciskiem B, skrótem. I kolejną rzecz, jaką musimy zrobić, to wybrać sobie kolor, jaki będziemy wrysowywać. Kolor oczywiście tej flary. I tu mamy oczywiście w tym panelu doboru koloru. Staramy się dobrać kolor mniej więcej pod kolor światła, pod kolor nieba, jaki panował. Tutaj mogę sobie oczywiście tą pipetą, kroplomierzem, jak zwał, tak zwał, wybrać kolor. Powiedzmy, że tutaj kolor z nieba taki pomarańczowo-żółty będzie pasował idealnie. I możemy sobie oddalić podgląd, zrobić sobie jak największy ten pędzelek. Zwiększamy, zmniejszamy pędzelek skrótami klawiszowymi nawiasu kwadratowego. Będzie prościej. I teraz tak, ustawienia pędzla. Bierzemy sobie przepływ na sto procent. Twardość pędzla, to jest bardzo ważne, na zero, ma być jak najbardziej miękki pędzel i krycie w granicach pięćdziesiąt procent z reguły używam. I tym podglądem możemy sobie delikatnie na tą stworzoną przez nas warstwę wrysowywać powolutku naszą flarę. Ja sobie zawsze staram tak w okolice rogu zdjęcia. To będzie pierwsza rzecz, jaką sobie dodajemy. I mamy taki pierwszy krok finiszujący. Jak widzicie, trochę ta flara nam się wkradła na tą skałę. Możemy sobie to od razu usunąć na tej warstwie, tworząc maskę warstwy. I mamy taką puste, białe okienko. I używając sobie czarnego w stu procentach kryjącego pędzla, możemy sobie, ups, w stu procentach czarnego kryjącego pędzla sobie tą flarę stąd usunąć, żeby w te skały nam się za bardzo nie, nie wkradała. I mamy, powiedzmy, że pierwszy krok zrobiony. To jest tylko taka jednopunktowa flara, bardzo podobna do pierwszego sposobu, który nam Wam pokazywałem na przykładzie Photoshopa. I możemy tutaj jeszcze bardziej uwydatnić to nasze światło, dodając sobie kolejną warstwę. Tworzymy sobie kolejną warstwę. Ta musi trafić pod warstwę tej naszej flary pierwotnej, czyli ją sobie przerzucamy pięterko niżej. Tutaj używamy trybu warstwy nakładka. Po raz kolejny bierzemy ten sam pędzelek na dużo niższym kryciu, w granicach dwudziestu procent z reguły używam. Oddalamy sobie podgląd i tutaj możemy pomazać, <laughs> powiedzmy, że po całym zdjęciu, delikatnie dodając takiego ciepłego blasku, ciepłego oświetlenia do całego zdjęcia i sobie wrysowujemy po całości. Jak widzicie, O, momencik, Photoshop chwilę czasu potrzebuje na wrzucenie tego. Ok, mamy dodaną. Jak widzicie, nie wygląda to znowu najlepiej, dlatego że teraz możemy sobie obie te warstwy kontrolować poprzez regulowanie krycia tych warstw i sobie tą, tą drugą flarę możemy zmniejszyć, żeby tylko dodawała delikatnego ciepła w kadrze, a tą flarę pierwotną, tą główną modyfikujemy tak, żeby ona wpadała delikatnie od boku zdjęcia, ale za bardzo nie odciągała naszej uwagi od całej kompozycji. Możemy sobie teraz te dwie warstwy zebrać, powiedzmy, że w grupę i zobaczyć, jak to wygląda before. Fajne światło jest, ok, ale jeszcze bardziej można by je podkreślić jednak. I sobie robimy hop, hop, delikatnie, ładnie podkreślone światełko. Tak naprawdę tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Kolejny film już będzie plenerowy, obiecuję. Po raz kolejny za dwa tygodnie. Mam nadzieję, że się będziemy widzieć. Na dzisiaj tyle. Nie wiem, czy tam to się z reguły robi na YouTubie, jakieś tam te subskrypcje, subskrypcje, łapki w górę, coś. A na dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia. Mam nadzieję, że za dwa tygodnie już w plenerze. Yo. Haha, koniec. Gasimy światło.